Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną nowość. Tuńczyk w czerwonym sosie curry marki MK. No wcześniej było na zielono, teraz będzie na czerwono. Na pewno nie jest to coś typowego. Jak zazwyczaj tuńczyki są w oleju, w wodzie ewentualnie lub w sosie pomidorowym. No to tak w takim sosie curry raczej mało takie coś jest występowalne, powiedzmy, w sklepach. Producentem tego jest w zasadzie dystrybutorem raczej firma Conshurt, bo wyprodukowano i zapakowano to w Tajlandii. Mamy tego 150 gramów. Kaloryczność to 205 kilokalorii, więc raczej malutko. Raczej to jakaś forma nieobiadowa, może na śniadanie, może na kolację, coś w tym rodzaju. Tu jest pokazane, że można to zjeść też z ryżem. No w sumie można z ryżem, można z makaronem, jak tam kto woli, albo w takiej formie, jaka tutaj jest, czyli bez żadnego dodatku. Jeśli chodzi o skład, to tutaj praktycznie nie ma się do czego przyczepić. Mamy tutaj tuńczyka 65%, ekstrakt z miąższu kokosa, woda, ziemniaki, czerwona pasta curry, cukier, chili, olej sojowy, modyfikowana skrobia z tapioki, liście limonki kafir, sól, ekstrakt z papryki, mielona kolendra. I to tyle, jeśli chodzi o skład. Żadnych dziwnych składników, żadnych konserwantów, wszystko jest jak najbardziej tutaj w porządku. No i oczywiście wiadomo, jak kto woli, na ostro czy nie na ostro. Tamten na zielono był lekko taki, powiedzmy, ostrawy, czy czerwony będzie ostrzejszy. Teoretycznie w tamtej paście zielona papryczka to jest mocniejszy smak. Tu powinna być czerwona, więc jest nieco mniej palące. No ale jak to oczywiście będzie, to jest, zaraz się okaże. Termin przydatności to zazwyczaj 3 lata w tym przypadku. Także nie tak jak polskie produkty dwuletnie. Tu akurat mamy 3 lata. No ale to i tak w puszce przetrwa znacznie dłużej, bez żadnego problemu. Puszka oczywiście łatwo otwieralna. Tak to się prezentuje. Tuńczyk występuje tu w większych takich konserwie. Nie jest to jakaś, powiedzmy, sałatkowa, tylko większe.
Czuć mleczko kokosowe, lekki posmak ostrości, nie jest to według mnie ostre. No, tu z tej strony widzę, że jest kartofelek. Mięciutki, bardzo dobry. Sam ten tuńczyk mocno nasączony tą pastą curry. Trochę inny ma to posmak niż ta zielona. Też czuć taki orzeźwiający posmak cytrynowy. Tu jeszcze gdzieś powinien być chyba ten liść. Chyba że go nie dodali. Tak jak było w tamtym przypadku. No i jest. Bardzo smaczne. Zielona wersja była bardziej pikantniejsza. Tu jak dla mnie jest to raczej takie bardzo leciutko, minimalnie pikantne. Praktycznie czego nie czuć. Ale czuć bardzo dużą ilość przypraw. Bardzo świetne. Nie wiem, czy jest wersja zielona lepsza, czy czerwona. Jak dla mnie obie wersje są w porządku. Jako forma takiej przekąski. Jak najbardziej dla mnie w porządku. O ile ktoś lubi oczywiście tego typu smaki. Mi takie smaki jak najbardziej odpowiadają. Czyli jak dla mnie jedno, jak i drugie jest bardzo smaczne. Szkoda tylko, że tak malutko. Mogło być nieco więcej, ale jak rzeczywiście doda się ewentualnie ryżu lub ewentualnie makaronu, no to powstanie z tego powiedzmy takie lepsze danie, czy na ciepło, czy na zimno, jak tam kto woli. Można też zjeść w sumie to też na zimno, to się nic raczej nie stanie. Ja to polecam jak najbardziej. No, mi akurat smakuje, jak komuś nie odpowiadają takie przyprawy, no to jego problem. Wersja zielona bardziej troszeczkę pikantniejsza, wersja czerwona znacznie mniej, ale też takie aromatyczne posmaki ma. Dla mnie jak najbardziej ok. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.